Właśnie nie lubię tego słowa pomóż, tak? Bo to nie chodzi o pomaganie, to po prostu takie bycie razem. My jesteśmy tymi partnerami, działamy mhm. na równo, bo to, to równo bardzo często też ludzie kojarzą z tym, że to jest takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Te badania pokazały, że kiedy jesteśmy przeziębione czy chore, jedna trzecia kobiet mówi o tym, że nadal rodzina oczekuje, że my wykonamy mhm. te obowiązki domowe. Z drugiej strony jednak my same się czujemy winne, kiedy tego nie robimy, więc to jest taki miks tych wszystkich.
No to jest takie zamknięte koło w sumie, nie?
Tak.
Dzień dobry, Ewa Raczyńska, witamy w kolejnym odcinku Onet Small Talk. Naszymi gościniami dzisiaj są Paulina Janiak, psycholożka z Fundacji Share the Care i Ania Bachulska-Kosek, marketing manager z firmy Haleon.
Dzień dobry.
Dziewczyny, bardzo miło mi Was gościć. Będziemy dzisiaj rozmawiać o zdrowiu, a dokładnie o tym, żeby mieć czas na zdrowie. Fundacja Share the Care słynie z tego, że przede wszystkim promuje partnerski model rodziny. Mówicie o urlopach, o wyrównanych obowiązkach domowych, a tym razem sięgacie do sytuacji, w której kobiety chorują, są przeziębione, mają grypę. Jak te wtedy obowiązki się rozkładają i do czego one same się zobowiązują? Okazuje się, że sześćdziesiąt procent kobiet, przy, zacytuję te badania, kontynuuje wykonywanie obowiązków domowych mimo przeziębienia lub grypy. I teraz pytanie, czy to wynika z tego, że nam się wydaje, nam oczywiście generalizuję kobietom, że my zrobimy coś lepiej, czy jednak ten patriarchat gdzieś na nas ciąży i, i, i takie są wyniki tych badań?
No, odpowiem jak polityków wiele, że to zależy.
Mhm.
<laughs> Nie ma jednoznacznej odpowiedzi oczywiście. Zdecydowanie jest to miks wielu elementów. Jest to na pewno też takie pokoleniowe, takie pokoleniowe narzucenie wykonywania pewnej roli przez kobiety. Te kobiety zajmowały się domem, zajmowały się dziećmi, jednocześnie pracując. Gdzieś ci mężczyźni nie byli zaangażowani bezpośrednio w wychowywanie dzieci. I więc jakby to jest jedna rzecz, tak? Druga rzecz to też jest takie no, przekonanie, ja jako psycholog, psycholog, jako coach też dużo pracuję z moimi, z różnymi osobami na temat przekonań, które my w naszych głowach mamy, naszych myśli, takich prawd absolutnych, jakie my mamy w swoich głowach na temat tego, jak powinien wyglądać nasz dom, jak powinno wyglądać, jak powinien wyglądać podział obowiązków. I też w wielu kobietach jest, są bardzo silne przekonania na temat tego, że my zrobimy to, czyli czy zajmiemy się dziećmi, czy obowiązkami domowymi, że zrobimy po prostu to najlepiej, tak? A na ostatnich warsztatach, które są też elementem naszej kampanii Mamy czas na zdrowie, które prowadził Jacek Wasilewski, medioznawca, mhm. dziennikarz, padło takie no super sformułowanie, które ja sobie wzięłam, że jest taki tak zwany efekt Efekt afordancji, który polega na tym, że łączymy pewne, to, to co widzimy, z jakimiś zachowaniami, które to, co widzimy, w nas uruchamia. I ten efekt afordancji jest bardzo charakterystyczny dla kobiet, a nie dla, dla mężczyzn.
Mhm.
Czyli na przykład widzimy pełny zlew naczyń, no to od razu nam się uruchamia, żeby zapakować te naczynia do zmywarki albo w ogóle posprzątać, tak? Albo że widzimy tam kosz pełen prania, no to, to od razu łączy się nam to z jakimś tam zadaniem, jakimś do wykonania.
Mhm.
Więc jakby wracając do pytania, z czego, z czego to wynika, no to bardzo silne przekonania, też taka bardzo silnie zakorzeniona w nas rola, jaką my wykonujemy. No i też takie, takie różne prawdy absolutne, które nam w, przekazują nasze mamy, babki, prababki, że, że najpierw praca, potem odpoczynek, tak, bez pracy nie ma kołaczy i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby dużo, dużo tego jest w nas, w naszych głowach, gdzie w związku z tym my sobie nie dajemy po prostu tego czasu na zdrowie chociażby, tak.
Ale, ale zobaczcie, bo dużo się mówi o wyrównaniu e, płac, o e, właśnie o urlopach rodzicielskich, tacierzyńskich, macierzyńskich. E, mówi się o szklanych sufitach, które kobiety, e, których kobiety nie mogą przebić. Mówi się o języku inkluzywnym. Ostatnio miałam taką rozmowę, że mówi się, że jak się mówi prezes, to widzi się mężczyznę. Dopiero jak się mówi prezeska, to widzi się kobietę. Natomiast właściwie nigdy, nie sięg- nigdy nikt nie sięgnął po temat zdrowia, bo e, to jest dla mnie ciekawe, że właściwie nikt nigdy nie zwrócił uwagi na to, że e, faktycznie kobiety w momencie, kiedy są przeziębione, kiedy są chore, e, to, to one faktycznie wykonują te swoje obowiązki cały czas. Spot, który powstał przy okazji kampanii Mamy czas na zdrowie, też pokazuje te mamy w szlafrokach, w kapciach, które odprowadzają dzieci do szkoły, które później wsiadają do autobusu tak. zasmarkane. No to faktycznie myślę, że nie jedna z nas mogłaby się z tym utożsamić.
Ponieważ jestem mamą, nie mam czasu na odpoczynek. Muszę działać. Nie mogę pozwolić na to, aby przeziębienie zatrzymało mnie w domu. Nie pamiętasz więc.
Jako firma Haleon e, przede wszystkim staramy się o to, aby dostarczyć Polakom leki, które pomogą w najbardziej powszechnych schorzeniach. Natomiast też nie, chce, nie tylko chcemy dostarczać właśnie środków, które pomogą, ale również tworzymy kampanię i staramy się zbadać, co tak naprawdę dotyczy, dotyka społeczeństwa. I właśnie kampania Mamy czas na zdrowie jest jednym z takich, jest jedną z takich akcji, które stworzyliśmy po to właśnie, aby pomagać, dotykać problemów społecznych, które są powszechne, tak?
Mhm.
I, i przede wszystkim je adresować, naświetlać, ale też dawać narzędzia, tak? I I właśnie stąd też pomysł, aby w przypadku przeziębienia i grypy zrobić badanie, jakie mamy podejście właśnie do, jako Polacy do, do tego tematu. I tutaj badanie, zrobiliśmy badanie ilościowe razem z Fundacją Share the Care i właśnie to badanie pokazało, że szczególnie mamy, mamy pracujące nie dają sobie tego prawa do odpoczynku. I ponieważ problem jest powszechny, zdecydowaliśmy się rzeczywiście zgłębić go i stworzyć akcję.
To, że w nazwie kampanii mamy Mamy czas na zdrowie, co tutaj jest grą słów, to właśnie byłam ciekawa, czy badanie zostało przeprowadzone tylko wśród kobiet, czy wśród całego społeczeństwa i skąd właśnie ten wynik, że, że to jest przede wszystkim, choć wiemy, że nie tylko, bo to przecież nie dotyczy tylko mam, wiele osób przychodzi przeziębionych do pracy albo podejmuje różne inne obowiązki, ale skąd właśnie tak bardzo mocno nakierowane na mamy?
Badanie zostało wykonane na próbie ogólnopolskiej, czyli zarówno na kobietach, jak i mężczyznach.
Mhm.
No i jednoznacznie wyszło, że rzeczywiście kobiety, w tym mamy pracujące, są szczególnie tak, tą grupą narażoną, nazwijmy to, na, na aspekt niedawania sobie czasu na przeziębienie i dlatego też zdecydowaliśmy się skupić na tej grupie.
Mhm.
Tak, a my jako fundacja, właśnie jeszcze chciałam tutaj dodać, gdzieś może tak tutaj wybrzmiało mi to w jednym z twoich pytań, że jako fundacja zajmujemy się rzeczywiście taką, takim popularyzowaniem partnerstwa, popularyzowaniem właśnie, no dużo koncentrujemy się wokół wykorzystywania urlopów rodzicielskich przez, przez tatusiów.
Mhm.
No i ten element partnerstwa, który jest jednym z punktów, wokół którego koncentruje się w ogóle cała kampania, był dla nas taki bardzo żywy.
Mhm.
Także tak naprawdę z jednej strony fundacja działa wokół ojców, ale jakby chcemy pokazywać, że tatusiu zaangażuj się, tak? Pomóż, znaczy właśnie nie lubię tego słowa pomóż, tak? Bo to nie chodzi o pomaganie, to po prostu takie bycie razem, tak?
Mhm, mhm.
Bycie razem i, i, i tworzenie i kreowanie takiego wizerunku rodziny, jako że my jesteśmy tymi partnerami, działamy na równo, bo to, to równo bardzo często też ludzie kojarzą z tym, że to jest takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak?
Mhm.
To nie chodzi o to, czasami to jest osiemdziesiąt na dwadzieścia, czasami jest to sześćdziesiąt na czterdzieści, to w różne strony, to bardzo balansuje, ale raz na tą stronę, raz na tą stronę, ale zależnie od tego, kto jak potrzebuje, kto ile ma czasu, ale my razem po prostu w tym, w tym, w tym domu i w tym obszarze wspierania się działamy.
Mhm. Mhm, mhm.
No i między innymi właśnie kampania Mamy Czas na Zdrowie dotyka tego, tego obszaru, więc, więc dlatego tutaj też postanowiliśmy się zaangażować i, i wspólnie się temu przyjrzeć.
Ja myślę, że, je, że jedna strona to, to zaangażowanie partnerów mężczyzn w takie sytuacje, ale jest ta druga strona, że my też, my mówię w sensie kobiety, musimy też pozwolić, znaczy musimy.
Potrzebujemy to pozwolić na to, tak.
potrzebujemy albo żebyśmy miały świadomość tego, że, że mamy partnera obok, który, nie wiem, to on dzisiaj ugotuje rosół i zrobi herbatę z cytryną i przykryje kocem, a niekoniecznie to my musimy biegać i, i być takimi strong woman, które, które tutaj pokażą, że właściwie to nic mnie nie złamie i ja tutaj sobie ze wszystkim dam radę.
Zdecydowanie tak. Ja myślę, że też nawet nie chodzi tylko o partnerów naszych, ale również o rodziny i całe otoczenie, tak, które jest bliskie i, i dalsze. Tutaj nawet my myślimy o sąsiadkach i, i czy znajomych, ale badania, które zrobiliśmy, pokazały też, że pięćdziesiąt pięć procent mam pracujących czuje się winne, kiedy tak. są przeziębione i kiedy nie mogą się opiekować dziećmi. Czyli jest to właśnie mocne przeświadczenie, że ja muszę, jeśli ja tego nie zrobię, tak, to, to coś się stanie, bądź mąż czy, czy, czy partner nie zrobi tego tak jak ja, więc rzeczywiście sporo tkwi w nas. Tkwi w nas. I z jednej strony jest tak, że te badania pokazały, że kiedy jesteśmy przeziębione czy chore, jedna trzecia kobiet mówi o tym, że nadal rodzina oczekuje, że my wykonamy te obowiązki domowe. Z drugiej strony jednak my same się czujemy winne, kiedy tego nie robimy, więc to jest taki miks tych wszystkich, tak,
No też takie zamknięte koło w sumie, nie?
Tak, bo, bo to Aniu, Aniu, co mówisz, to też, to też te punktem zahaczenia nawet nie jest e, ten moment przeziębienia, choroby, tylko w ogóle cała mentalność, bo jeżeli mamy partnerski model rodziny i, i faktycznie nie mamy tak, że jak brudne, brudne naczynia w zlewie, to my to sprzątamy, czy my w sensie kobiety to sprzątamy, tylko jak ten model jest e, oparty naprawdę na partnerstwie, to myślę, że te kobiety nie mają za bardzo problemu z tym, że ktoś się nimi zajmuje albo że one czegoś nie są w stanie zrobić.
miks tych wszystkich rzeczy. Mhm.
A jakby pokazanie tego na tym etapie właśnie zdrowia, zadbania o siebie, to znowu wracamy do to, co mówisz, do punktu wyjścia, to znowu zataczamy koło, że jednak bardzo mało oddajemy pola tego partnerstwa mężczyznom w związku.
Tak. Tak, mężczyznom, ale w ogóle jak my przygotowując się do wdrażania różnych działań w ramach kampanii, to wyodrębniliśmy takie cztery obszary właśnie, które już tutaj trochę dotknęliśmy, że to jest praca nie tylko wokół partnerstwa, ale to jest praca w głowach samych kobiet.
Mhm. Mhm.
Czyli to jest pierwszy, pierwszy taki obszar, który wyodrębniliśmy, że, którym stwierdziliśmy, że warto się zająć, bo to są te przekonania, bo to są te różne, to poczucie winy, o którym Ania wspomniała.
Właśnie. Mhm.
To jest brak umiejętności odpuszczania, takie, takie silne przeświadczenie, że ja tutaj jestem super bohaterką i dam radę, tak?
Tak.
Drugi taki obszar to, że my nie jesteśmy w tym same, czyli że, że mogą nam pomagać inne kobiety z naszego otoczenia i w ramach tego też uskuteczniliśmy i wdrażamy, jesteśmy w trakcie różne działania, o których za chwilkę też chyba jeszcze będziemy miał okazję opowiedzieć.
Mhm. Mhm. Będziemy.
Tak. Trzeci to właśnie też partnerstwo.
I, czyli ten, to, to relacja, budowanie tego relacji partnerskiego związku.
Mhm.
I czwarty to są pracodawcy, czyli że takiego tworzenia środowiska, środowiska pracy, które no, ma taką kulturę organizacyjną, która daje przestrzeń na to, że ja mogę nie przyjść do pracy na przykład, tak?
Mhm.
Że, że jednak w wielu firmach są różne niekorzystne praktyki takie promujące tą obecność, no, które jakby no, działają też na niekorzyść chociażby tego celu naszego.
Mhm. I tu mamy w, i mamy w tym badaniu, że jedna trzecia pracujących matek boi się konsekwencji ze strony pracodawcy, jeśli zdecyduje się na wzięcie wolnego z powodu przeziębienia lub grypy.
Zgadza się, a dwie trzecie mówią, że też nie biorą, nie dają sobie czasu na, na przeziębienie, ponieważ nie ma kto ich zastąpić w pracy, tak?
Tak, tak.
I rzeczywiście co z tego, że ja pójdę i odpocznę, jeśli wrócę i zostanę przytłoczona pracą. I więc rzeczywiście, tak jak Paulina powiedziała, aspekt również zawodowy jest jednym z czynników, dlaczego rzeczywiście kobiety, mamy pracujące nie dają sobie czasu na odpoczynek.
Mhm. Mhm. Wchodzi też kwestia finansowa. Też w tych badaniach pokazuje się, że kobiety nie idą, znaczy nie biorą wolnego w momencie, kiedy są przeziębione czy chore, bo ich na to nie stać. I to też jest taki aspekt. My rzadko kiedy o tym myślimy, zwłaszcza jak ktoś mało choruje, bo myślę, że to wówczas na wynagrodzeniu nie odbija się jakoś znacząco. Ale kiedy ktoś faktycznie chorują dzieci, choruje mama i to ona bierze na przykład wolne, gdy dzieci są chore, no to finansowo to mamy tutaj faktycznie, to, to już robi różnicę.
Dokładnie. Tak. I znowu właśnie zahaczamy o to partnerstwo, tak?
Mhm.
Że to nie tylko ja biorę zwolnienie, kiedy dzieci, yy, dzieci są chore.
Tak. Mhm.
Jednym z elementów akcji jest kodeks Mamy czas na zdrowie, który jest właśnie zbiorem takich elementów, które odpowiadają na wszystkie wyzwania właśnie, przed którymi stoją mamy i który jest dostępny na naszej stronie internetowej w w w kropka mamy
Mhm.
Ale ja mogę go tutaj przeczytać
czas na zdrowie.
Tak, chociaż kilka, to poproszę
specjalnie, tutaj mam tą karteczkę.
Dobrze.
chociaż kilka punktów, oczywiście, dla zachęty.
<laughs> Ja przeczytam, mamy osiem punktów, bo uważam, że no, warto, jeżeli się spotykamy w takich wspaniałych okolicznościach, żeby to wykorzystać coś, żeby one wybrzmiały, e, zanim ktoś wejdzie na stronę, ale oczywiście do tego też zachęcamy.
Mhm.
Czyli pierwszy punkt, wspieramy się nawzajem. E, drugi punkt, pomagamy swoim partnerkom, skierowany właśnie do partnerów. Trzeci również, dzielimy się odpowiedzialnością, również właśnie skierowany do, do partnerów. Dbamy o wsparcie w pracy, tworzymy pracowniczy system zastępstw, żegnamy się z poczuciem winy i tutaj już kierujemy działania bezpośrednio do kobiety. Mówimy głośno o swoich potrzebach, to też do kobiet. No i umiemy odpuszczać też do kobiet.
Mhm.
No właśnie i bardzo liczymy, że dzięki kodeksowi po pierwsze uda nam się zatrzymać na chwilę w tym codziennym biegu i zreflektować, które te elementy w nas samych tak najbardziej rezonują.
Tak.
I więc, więc to jest jakby pierwszy etap, tak, naszej kampanii.
Mhm.
I kolejnym etapem, tak jak już właśnie powiedziała Paulina, jest również zaangażowanie środowiska zawodowego, bo tak jak słyszałyśmy, tak, są dwa punkty, które są skierowane do pracodawców i jak najbardziej planujemy działania w kolejności, żeby, żeby tutaj działać.
Super, super. Ale jest jeszcze, jeszcze jedna rzecz, którą zrobiliście w ramach kampanii i to jest ogólnopolski program siostrzanego wsparcia. E, najpierw powstała kampania Mamy czas na zdrowie, a później ten pomysł na siostrzane wsparcie.
Tak naprawdę powstała kampania, akcja i powstały konkretne narzędzia, tak, wspierające tą akcję, bo tak jak powiedziałam, bardzo zależy nam na tym, aby nie tylko budować świadomość problemu, ale przede wszystkim, żeby dać narzędzia nam, kobietom, ale również otoczeniu, żeby tą sytuację zmieniać.
Mhm. Mhm.
I jednym z tych elementów jest właśnie kodeks Mamy czas na zdrowie, który jest dostępny na portalu edukacyjnym mamy czas na zdrowie kropka p l. Tam jest również dostępny szereg innych narzędzi, takich jak artykuły czy filmy wideo z naszymi ekspertami, właśnie też pod punkty kodeksu. Jest również dostępny przewodnik, gdzie można zapoznać się z różnymi bardzo praktycznymi ćwiczeniami, które pomogą nam właśnie w zmianie.
No to ciekawe.
I trzeci właśnie aspekt to jest ogólnopolski program siostrzanego wsparcia. Zaprosiliśmy do tego programu kobiety, które już aktywnie działają w swoich społecznościach lokalnych, głównie właśnie po to, abyśmy rozmawiali o problemie, abyśmy też szukały wspólnie rozwiązań, inspirowały się nawzajem. Tutaj dla tej grupy stu ambasadorek programu przygotowano szereg, przygotowaliśmy szereg webinarów, już część z nich się odbyło właśnie między innymi z panem doktorem habilitowanym Jackiem Wasilewskim czy z psycholożką Natalią de Barbaro, gdzie uczyliśmy się, jak odpuszczać, jak właśnie rozmawiać z partnerem, głośno mówić o swoich potrzebach.
Mhm.
Tutaj też Fundacja Share the Care, między innymi Paulina właśnie mówiła o, o tym, jak powinniśmy uczyć się tego odpuszczania. I właśnie w tym gronie rozmawiamy, jak, jak sobie radzić z tymi problemami i głównie chodzi o to, że te kobiety, które już działają w swoich społecznościach lokalnych, one dalej mogą szerzyć ideę tego siostrzanego wsparcia, dzielić się tą wiedzą.
Mhm.
Tak, tak jak Ania powiedziała, w, mamy sto ambasadorek, ale do programu w dalszym ciągu i do, tego, do tej akcji ambasadorskiej można dołączyć. Rekrutacja jest wciąż otwarta, więc zapraszamy, jak, jeżeli ktoś prowadzi jakąś grupę lokalną, chce rozwijać siebie, chce poznać jakieś nowe narzędzia, które może tej grupie przekazać, czy wykorzystać dla własnych potrzeb, to jak najbardziej można wejść na naszą stronę, dołączyć do programu, tam są podane dane adresowe, gdzie należy wysłać zgłoszenie, żeby do programu dołączyć. No i właśnie, Ania też wspominała o różnych warsztatach, webinarach. Najbliższy webinar odbędzie się już dzisiaj o godzinie dwudziestej. Podczas tego webinaru będzie okazja, żeby poznać bliżej umiejętności korzystania z social mediów do tego, żeby tą wiedzę móc dalej propagować i również budować swoją markę osobistą.
w sieci.
Trochę taki efekt kuli śnieżnej wprowadzacie, żeby to, żeby to nieść tą informację, żeby kobiety faktycznie zaczęły, e, nie chcę mówić, że siebie wstawiać w centrum e, tego ich małego wszechświata i codzienności, ale, ale żeby o sobie po prostu pamiętały.
Zdecydowanie tak. Ja myślę, że kluczowe jest to, abyśmy zdawały sobie sprawę, że ten ciężar zmiany nie leży tylko w nas.
Mhm.
Bardzo zależy nam na tym, aby rzeczywiście jak najszersze grono osób dowiedziało się o programie, bo my wszyscy mamy wpływ, tak?
Mhm.
I możemy pomóc i zmienić tą sytuację.
Tak, małymi krokami w każdym obszarze i po prostu zadziała się właśnie efekt, efekt motyla. Ja to jest dla moje ulubione z kolei określenie, czy też efekt kuli śnieżnej jak najbardziej tak, że, że po prostu mała zmiana prowadzi do wielkich ostatecznie zmian, już takich też społecznych tak naprawdę.
Mhm. Mhm. To nie pozostaje nam nic innego, jak zachęcić wszystkich do właśnie tych małych kroczków, do tworzenia tej kuli śnieżnej, która będzie powodować zmiany i która będzie je wywoływać. Zapraszamy do udziału w kampanii społecznej Mamy czas na zdrowie, organizowanej przez firmę Haleon, producenta leku Theraflu, Fundację Share the Care. Paulina, Ania, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy.